Siema, dzisiaj taki mały pomysł, jak wykorzystać stary tablet. Mamy tutaj, proszę bardzo, oto tableta. System Android cztery jeden, czyli już praktycznie nieużytkowy. Nie idzie na nim oglądać nawet YouTube'a, inne aplikacje się zacinają, jest praktycznie nieużytkowy. Mapy Google też już chodzą słabo, więc jak go można wykorzystać? Jako dodatkowy monitor. Proszę bardzo. Dodatkowy monitor. Jak to zrobić? W bardzo prosty sposób. Wchodzimy sobie w sklep Play, ściągamy taką oto aplikację Spacedeska. Ściągamy, instalujemy go zarówno na tablecie, wchodzimy na stronę producenta, instalujemy go na komputerze, na laptopie i łączymy się po, i łączymy jedno i drugie urządzenie tą samą siecią WiFi. I w ten sposób możemy używać dodatko, jako dodatkowy monitor naszego starego tableta. Zaletą dużą tej aplikacji jest to, że działa na starych systemach Android. I możemy cieszyć się dodatkowym ekranem. Działa na takiej samej zasadzie jak normalnie podłączony ekran, czyli duplikacja albo rozszerzenie ekranu. Ja korzystam z funkcji rozszerzenia ekranu. Problem jest tylko taki, że potrafi osiągnąć małego laga myszka. Ale żeby coś na bieżąco się wyświetlało, jest w sam raz. Także stare tablety w dłoń i korzystamy.